Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie. Słowo, którym dzisiaj się modlę, to winien. Podczas modlitwy przypomniała mi się sytuacja, słuchajcie, z jednej rekolekcji Phoenix w Arizonie, gdzie parafianie mieli taki zwyczaj, że ustawiali w wielkim poście Krzyż Wielki przed ołtarzem, zabijali go gwoździami takimi 20-centymetrowymi, a dzieciaki przed mszą niedzielną, jeśli. Zrobiły jakiś dobry uczynek w tygodniu, mogły wyciągnąć jednego gwoździa, i po kilku mszach ten krzyż został oczyszczony z tych gwoździ. I naprawdę zrobiło mi się tak ciepło na sercu, że temu Jezusowi te dzieci ulżyły. Ale za chwilę podszedł taki rosły mężczyzna, wziął to wiadro, do którego dzieciaki gwoździe wrzucały, wziął młotek i na nowo zabił cały krzyż ehm, e, po prostu z, z tym rozdzierającym hukiem młotka który uderzał o gwoździe. I wtedy uświadomiłem sobie, że ja zawsze będę winien i nigdy nie będę w stanie nawet nie wiem jakimi uczynkami zmazać mojej winy. Mógł tego dokonać tylko Jezus Chrystus, który za nas cierpiał rany. No właśnie. Dzięki ofierze Krzyża, dzięki temu, że Jezus oddał za nas życie, my Mogliśmy zostać oczyszczeni. Sami w życiu byśmy sobie z tymi gwoździami nie poradzili. Każdy z nas, gdyby nie Jezus, chodziłby z takim wiaderkiem, gwoździ, z młotkiem, e, aż do sytuacji, w której po prostu by nas to wszystko przytłoczyło i zabiło. Tylko dzięki Jezusowi możemy być wolni. I za to Mu dzisiaj chwała. Niech nas błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do jutra.